Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii House Flipper. Moi drodzy, rozpoczynamy dzisiejszy dzionek. Myślę, że zróbmy sobie wymianę drzwi, ze względu na to, że te drzwi są obskurne i tutaj chyba bym pomalowała sobie pomieszczenie i myślę, że przedpokój zrobilibyśmy sobie tutaj na kolor czarny. Drzwi. Zacznę może od drzwi, wiecie? Ja sobie posprzedaję te drzwi. Cyk, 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 cyk. I... O kurka, tego się nie spodziewałam. No ale dobra, zacznijmy od drzwi wejściowych. Teraz nie wyjdę z chałupy. A może wyjdę? Idę. Ja nie wyjdę. Ha! Proszę, zapomniałam, że mam jeszcze jedne. Więc kupmy sobie drzwi wejściowe. Myślę, że tutaj byłyby fajne drzwi. Poczekajcie. Drzwi. Nie, tutaj nie było tego na początku. To będzie... O, te są takie troszeczkę oddrewniane, ale to nie to. To też nie. Takie drzwi, te drzwi mam bardzo podobne w swoim domu. Bardzo podobne. Tylko kolor brązowy. Ale jakbyśmy zabrali, kurczę. Z jednej strony bym chciała takie z okienkiem. Te są nawet spoko. Ciekawa jestem, czy te by pasowały do mojej chałupy. Sprawdźmy. Tu już wchodzi, to będzie tutaj. Sprawdźmy to. Ale chyba koloru nie wybrałam. Chociaż nie. O! No. Zostawimy je na razie. Myślę, żebyśmy mogli zostawić. Tylko kurde, czemu tu jest taka wnęka? Się pytam ja. One są takie płytkie może. Czekajcie, da się to jakoś... Nie, tutaj się otwiera. Chyba będę musiała je sprzedać. No dobra, jeszcze jeden raz próbujemy. Ha. O, dzięki kolorowi tutaj, ale jeszcze czekajcie. Ja jeszcze sobie zerknę.
Które by tu drzwi były fajne? Te są takie zwyczajne. Te mi się podobają. Albo te, ale te 3,5 tysiąca. No, kosztują, kosztują. Nie należą do tanich, a my budżet mamy taki, no 200 coś, no to nie jest aż tak źle, <laughs> ale wiecie, tam już na górze nic nie ma, co by mogło mnie interesować. Sprawdźmy sobie w takim razie i czekajcie, całościenne drzwi zewnętrzne. A czym się różnią te od tych? Aha, tu mają wejście dla kota. Dobra, tu mamy drzwi, ramy. Złote ramy zostawimy. <laughs> Czy bardziej pójdziemy sobie w kolor ten? Kurde, no sama nie wiem. To by był srebrny taki metal. Detale. Które to są detale? No gdzie są detale? Aha, detale to są te. No i co myślicie o nich? Co to za kolor w ogóle? Ciemny jesion. Kasztan. Weźmy sobie ten. Ale to wtedy wszystko by pasowało robić na ciemny jesion. Tak myślę. Dobrze. Weźmy sobie ten ciemny jesion. To nie. To. Kup teraz. Mieści to się? <laughs> To nam się... No nie zmieści się. Mamy za płytkie. Dobra. Bierzemy to. Niech im tak będzie. Aha, mimo wszystko nie da się, widzicie. No dobra, no. Skoro tak chcą, to niech i tak będzie. Okej. Proszę ten gruz stąd zabrać.
No i okej. Niech tak już zostanie. Trudno. Teraz tak, teraz tutaj musimy kupić... Jezus, ile ja czasu spędziłam nad jednymi głupimi drzwiami, nie? Weźmy sobie do chałupy drzwi, ale do chałupy drzwi już mam upatrzone, moi kochani. I są to drzwi tego typu. Tylko patrzcie, tu mamy z prawej. Czy my możemy dać klamkę, z której chcemy strony? Uchwyt. Tu damy srebrny. Wybierzmy sobie ten kolor. Czarny to może raczej nie. Węgę. Zabieramy ten. I... Aha, tutaj szkło, orzech, drewno. Tutaj jest coś takiego jak matowe szkło. Szare drewno. No raczej nie. Aha, tu są wszystkie szkła. Możemy zrobić każde szkło innego koloru. W porządku. Weźmy te złote. Rama. No i co? Bieremy te. A zobaczmy, jak wyglądają. No nie, no będzie widać tutaj wszystko. Może niekoniecznie chciałam w tę stronę. A, źle. W takim razie... No będzie to ciężkie, bo myślałam, że to szkło możemy zrobić takie mleczne. A tu jednak to będzie takie... Mech. No nie po mojej myśli. To zabierzmy sobie te drzwi. Niech będą. Te już są trochę droższe. Cena kurdele wewnętrzne. Dobra, bierzemy. Kup. I teraz musimy je obrócić. O! No. Obrócimy. Tu pójdziemy sobie w tę stronę właśnie tak. Otwórz. No. Dobra, jedne drzwi, teraz drugie drzwi.
Okej. Tu na razie damy drzwi, choć wydaje mi się, że ja to chyba skuję. Kuchnia. Czy ja do kuchni chcę mieć drzwi? Czy chciałabym mieć ramę, wejście do kuchni bez drzwi? Zastanowię się jeszcze. Łazienka. Drzwi łazienkowe musimy wybrać. Drzwi łazienkowe i drzwi łazienkowe w takim razie weźmiemy sobie może te. To był chyba ten kolor, jak się nie mylę. Nie, no ten to raczej nie pasi w ogóle. Aha, to są uchwyty. No lecimy w złoto, no. Aha, detale to jest to. Okej, zróbmy sobie może ten kolorek. Tylko rama, a tu jest rama, dobra. O. Dobra, i jeszcze trzecia. Dobrze, kup teraz. Teraz, żeby je postawić w odpowiedniej... O, chyba jest git. Ale te drzwi inne mają kolor. No nie. Nie chcę tych. Ten to nie ten kolor. Pani kochano. Ale tu nie ma odpowiedniego koloru. No i mnie to zasmuciło. To może ten kolor? Ciemne drewno. To jest chyba ten kolor. O. Nie, to musi być ten. Palony buk. Rama. Palony buk. Detale.
Weźmy sobie ten uchwyt. No lecimy w złoto. Lecimy w złoto. No i teraz sprawdźmy. No to też nie ten kolor. O pani. Jak ja tutaj drzwi łazienki znajdę? No kicha totalna. Szału nie ma, jeżeli chodzi o wybór, moi drodzy. No i co, jedne drzwi będziemy mieć takie ohydne? Brakuje mi jednej tej. O. Kup teraz. No chyba to jest najbardziej zbliżone. Powiem wam, idę zobaczyć. No i teraz musimy równiutko to osadzić. Wiecie co? No szału nie ma, jeżeli chodzi o kolorystykę, ale chyba jest najbliżej tej. Najwyżej zmienię te drzwi. Bo też tak mogę zrobić, prawda? No w porządku. Zastanawiam się jeszcze nad drzwiami tutaj kuchennymi, ale póki co zostawmy to. Kupmy sobie farbę. Weźmiemy i podłoga, i sufit. Ściany. Panele. Nie chcę. Płytki, tapety. Co to są za tapety? Jest tu tutaj coś, co by mogło naprawdę mnie urzec. Jakbyśmy wzięli sobie to, jedną tapetę, tapeta Maximas. Chociaż te liście też są fajne. W grochy, o! O, ta w grochy mi się podoba. Krata. Szachy. Tu są już takie ala neonki. To raczej na razie nie. To też jest fajne. Biały, czarny. Jedną stronę bym walnęła może tapetą, a jedną ścianę bym walnęła po prostu czarną. Tylko wtedy bym musiała jasną tapetę mieć, nie?
Kurde, spodobały mi się te grochy, tylko czy one będą pasować? Bierzemy. Tyk. I farby. Okej. Węgiel. Niech będzie. Niech będzie. No to lecimy sprawdzić, czy to działa. I teraz tak. Od strony biura weźmiemy kolor czarny, a tutaj sprawdzimy. No jak będzie brzydko, to się usunie, no. Słuchajcie. To jest nasza chałupa. Aha, skończyło się. <laughs> Bożo. Gdzie tutaj się wchodziło? O, tutaj. Dobra. W sumie to chyba za dużo kupiłam. A teraz sprawdźmy farbę. Jak to będzie wyglądało? Może wyjść kicz. Ale no. No i <laughs> dobrze, jeszcze mam tapetę. Trochę będzie ciemno tutaj. Wzięłam czerń. Taką mocną. Zawsze możemy rozświetlić to miejsce jakimś takim kolorowym tym plakatem albo neonkiem, albo jeszcze możemy rozświetlić obrazem. O nie, tamtą stronę może nie. No i co? Jak to wygląda, jak myślicie? Dajcie znać. Kurde, ja w końcu zmienię te drzwi na białe, wiecie? Bo mnie to tak trochę... No ten kolor mi nie leży. Tamten jest fajniejszy. Tylko jak zrobię taki czarny cały, to będzie tak ponuro w tym miejscu. No ale jak się oświeci światło, to tak nawet spoko to wygląda. Tu bym to poszerzyła o ile? O te trzy. Zrobiła takie większe wejście do kuchni. O. No i co? Zobaczmy jeszcze, jak będzie tu jakiś obraz. Co to? Odłóż tapetę.
No chciałabym odłożyć, przepani. Podnieś, odłóż. No nie mogę odłożyć? Naprawdę. Dobra, to zróbmy to jeszcze inaczej. O. No. Tapeta na tapecie. To sprzedamy. No i co wy o tym myślicie? No kurde, sama nie jestem przekonana zbytnio. Ale dobra, zaraz sprawdźmy to. Idziemy sobie do domciu. Idziemy, idziemy, idziemy. Hop. No nie jest źle. Ta tapeta trochę taka. Jeszcze się nad nią zastanowię, ale tutaj może jakiś obraz weźmiemy. Oświetlenie, dekoracje, meble, akcesoria. Może to będzie tutaj. Co my tu mamy? Kosmetyki kuchenne, łazienkowe. Obraz. Takich bardziej bym chciała, o, abstrakcyjnych. Bardziej abstrakcyjne bym rzekła. Albo tą monsterę sobie weźmiemy. No sprawdźmy to. No wiecie co? Ja bym to zostawiła w ten sposób. Jeszcze się zastanowię nad tą ścianą, ale na pewno ten kolor czarnego może jeszcze nie będę sprzedawać. Weźmiemy sobie to na razie, może no nie do łazienki. Gdzie ja mam ten czarny? Wynieśmy sobie go tutaj na razie na werandę. Wiecie? Wynieśmy na werandę. Ale tak wygląda to nawet. Teraz tak. To oświetlenie. To oświetlenie. To jest przeciw. Zobaczmy sobie teraz oświetlenia. Cienne sufitowe chciałabym. Sufitowa. Tylko która by tu sufitowa by mi odpowiadała? Jakie książki? O kurcze. No na pewno na przedpokój to pewnie coś takiego albo coś takiego. Choć w zależności jak to będzie wysoko, bo to też jest dobre pytanie, bo bym mogła sobie wziąć na przykład, no niekoniecznie tamtą, ale ta pierwsza na górze mi się podobała. To jest fajne nawet, żyrandol.
To jest taki dziecięcym pokoju było, jak robiliśmy. Może sobie zabierzmy to. Jasna stal. Sprawdźmy to. I jak to wygląda? Trochę słabo daje światła. No ale... No, krucyfiks. Sprzedam to na razie, bo mi się to tak nieprzekonana jestem do tego. No, tak to będzie wyglądało, moi drodzy. Przyszykujcie się. Ja jeszcze sobie sprawdzę. O, tą. Ta wygląda jak mikrofony. Więc zobaczmy tę. <laughs> Fajna. Nie, no podoba mi się. A, to daje takie światło. A, czekajcie. No i co myślicie o tym? Chodzę, cyng, uderzam o mikrofon. Nope. To nie tutaj. To nie pasuje tutaj. To do jakiegoś innego pomieszczenia bym sobie dała. No Boże, kto by pomyślał, że przy żarówkach się będę zastanawiać. A to? Aha, to mi tutaj nie. Naprawdę? Ja mogę to zmienić miejsce? Usuwamy! Później się kupi ten przeciw. No okej, sprawdźmy. No teraz jest takie cieplejsze to światło. No głupio nie wygląda, ale... Aha, nie mogę wychodzić. No daje takiego bardziej brązu. No i nie wiem, co mam zrobić.
Zanim ja cokolwiek wybiorę, to się skończy odcinek. Dobrze, zróbmy sobie tak w takim razie, moi kochani, że ja wybiorę starą, poczciwą lampę typu halogen. Tylko czy chcę halogen, czy nie chcę przypadkiem tej? Gdzie ona tu była? O, tutaj są. Tych kwadratowych, czy okrągłe? Weźmy okrągłe. O. I zrobimy tak. Raz. Dwa. I to co? Tylko krzywo to wyszło. No. No i teraz światełko. Poproszę. No i git. I myślę, że to zostaje. <laughs> Taka będzie ta lampa. Nie będziemy wydziwiać. I kochani, myślę, że jak już to mamy zrobione, to tutaj będzie trzeba jeszcze dać półeczkę, żeby można usiąść i buciki założyć. No i ja bym wybiła to. To z drugiej strony nie będzie miejsca, gdzie jakąś taką szafkę na ubrania, nie? Albo tutaj w rogu możemy dać. Z drugiej strony, no. Bo jakbym tutaj ścianę bardziej dała. Bo mnie w sumie biuro jakoś takie wielkie niepotrzebne, no ale książki się przydadzą i kwiatki. Dobra. To będę się zastanawiać oczywiście w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Troszeczkę nam zeszło przy takiej pierdółce jak przedpokój, no ale trzeba było coś wymyśleć. Jeszcze tutaj do upiększenia naprawdę dużo rzeczy będzie. Część rzeczy może zrobię też poza odcinkiem, żeby też was nie zanudzać i nie siedzieć w jednej rzeczy milion 500 razy, poprawiać, kupować to, to, to. Jeżeli będzie jakaś zmianka, to oczywiście, moi kochani, na pewno będziecie poinformowani, więc nie martwcie się. To zaszło poza odcinkiem, jakie zmiany. Ale póki co, to jeżeli podobał wam się odcinek, klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału z jakiegoś powodu, to klikajcie w subskrybujkę i dzwoneczek, dzięki temu żaden house flipper wam nie ucieknie. <laughs> Do zobaczenia, do następnego, bye!